Zadanie dziesiąte. Nadal funkcja, tym razem liniowa. Dany jest układ równań, na którym z rysunków A do D przedstawiona jest interpretacja geometryczna tego układu równań. Wybierz właściwą odpowiedź. No dobra, no to trzeba się przyjrzeć rysunkom. Czym one się w ogóle różnią? Na obu są funkcje liniowe, jedna malejąca, druga rosnąca. No okej, ale zobacz, co się dzieje. Miejsce zerowe tu się przesuwa, czyli po pierwsze można spojrzeć na miejsce zerowe, policzyć, a po drugie współczynnik B, czyli miejsce przecięcia z osią x-ową się zmienia, tak? Tutaj, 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 tutaj. <laughs> No dobra, no to tak, miejsce zerowe pierwszej funkcji na przykład liczy się w ten sposób, że pod y się wstawia 0, tak? Bo zawsze jak jest miejsce zerowe, zawsze na osi x-ów, to y są równe 0, czyli tak, pierwsze równanie to jest tak, 0 to się równa x minus 1, no czyli 1 równa się x, tak? Miejsce zerowe to jest jedynka. Drugie równanie 0 to się równa minus x plus 1, czyli x to też jest jedynka. Zobacz, mają wspólne miejsce zerowe. W takim razie odpada nam już b i odpada nam już d, bo tutaj nie ma wspólnych miejsc zerowych, tu są dwa różne. A wyszło nam, że zarówno pierwsze równanie, pierwsza prosta, jak i druga prosta mają to samo miejsce zerowe, a w dodatku jest ono równe 1, czyli c też odpada, bo tutaj jest minus 1. Jest to odpowiedź A.